Najmłodsi mieszkańcy gminy Żarów odkryli świat Harry'ego Pottera, pełnego magii i tajemnic. Na magiczną noc z Harrym Potterem swoich czytelników zaprosiła w piątek trzydziestego września Biblioteka Publiczna w Żarowie.
Biblioteka w Żarowie bierze po raz pierwszy udział w takiej akcji. Jest to w sumie ósma akcja taka ogólnokrajowa, w której już bierze naprawdę cała Polska udział. No ale oczywiście Biblioteka w Żarowie bierze po raz pierwszy. Nasza Noc Bibliotek jest pod hasłem z Harry Potterem.
Spragnionych czarodziejskich wyzwań i magicznych mocy czytelników powitała dyrektor biblioteki Wioletta Kwiatkowska wraz z pracownikami.
Celem Nocy Bibliotek jest popularyzacja czytelnictwa wśród dzieci, młodzieży i dorosłych.
Tegoroczne hasło Nocy Bibliotek brzmiało: to musi się powieść. I tak też się stało. Tego magicznego dnia w bibliotece na uczestników czekały niezliczone atrakcje. Nie zabrakło quizów, zabaw, konkursów oraz projekcji filmu rekomendowanego przez Centrum Edukacji Obywatelskiej. O godzinie siódmej rano zmęczeni, ale zadowoleni uczestnicy powrócili do swoich domów.